Witajcie. Mamy aktualnie godzinę jedenastą jedenaście i mamy na termometrze zero i cztery stopnie. Za chwilę pokażę Wam, jaka na dworzu zrobiła się zima. dwudziestego trzeciego listopada na dworze, jak widać, pełno śniegu. Aktualnie śnieg nadal pada. Jak możemy usłyszeć, pod nogami śnieg jest mokry i trzeszczy. Tu mamy zaśnieżone trawy ozdobne. Dalej mamy przydomowy staw, który zamarzł. Tu mamy altanę pokrytą śniegiem. W oddali mamy las brzozowy. Tak wygląda z bliska. Tak wyglądają zaśnieżone choinki i inna roślinność.